Dobry wieczór Państwu. Ponownie Dariusz, Dominik, Damian, Sylwester i Sławomir. Dzisiaj porozmawiamy na temat wiedzy wszelakiej, słowiańskiej, ponieważ de facto tutaj dzielimy się z Wami wiedzą, czy to w kwestii plastrów, czy to w kwestii własnych doświadczeń, czy w kwestii tego, jak tą wiedzę tutaj zdobywamy. I ostatnio poruszamy bardzo ciekawy temat ziół i chociażby tego, jak łączymy je z plastrami. Tutaj jest temat zioła o nazwie dziurawiec i być może od tego zaczniemy. I na świecznik bym wywołał, wywołał Ciebie, Damian, żebyś powiedział nam właśnie, jak nasi pra, praojcowie podchodzili do tego cudownego, cudownej rośliny i co ona z nami powoduje.
Dzięki, Darek. Witam serdecznie. Powiem tak, dziurawiec, można powiedzieć, że to jest roślina światła, ponieważ nasi przodkowie uważali ją za roślinę magiczną. A to z tego powodu, że ona zakwitała dopiero w przesileniu letnim, czyli od dwudziestego do dwudziestego pierwszego czerwca, kiedy było największe natężenie słoneczne. Nazywane tak samo jest zielem świętojańskim, czyli święto świętego Jana. To widzisz, Darek, to coś tak samo oznacza, że jednak Kościół katolicki też przejął tutaj tą wiedzę o ziołach od naszych przodków. Co tam mogę dodać? No, akurat temat powstał, ponieważ Dominik pił herbatkę, <laughs> a zaraził mnie tematem, bo po naszej poran, porannym, po porannej kawie, rozmowie, też wyruszyłem ochoczo do sklepu, też kupiłem sobie dziurawiec i tak samo sobie zrobiłem herbatkę. Ogólnie herbata działa na takiej zasadzie, że pomaga moczopędnie i rozkurczowo, czyli myślę, że idealnie na dzisiejszy czas poświąteczny. Jeżeli chodzi o takie substancje, które są czynne w, w dziurawcu, to jest hipercyna. Głównie ona rozpuszcza się albo w alkoholu, albo w tłuszczach, więc można spotkać się i robić na przykład oleje albo nalewki z, właśnie z dziurawca.
Co mogę tutaj dodać? Na pewno to jest roślina, tak jak sam wcześniej wspomniałem, no, światła. A tak jak my tutaj wszyscy wspólnie jesteśmy, no, pracujemy i poznajemy tą technologię fotonową i idealnie tutaj pasuje w nasz temat, ten temat naszych plastrów, gdzie ja też zachęcam używać plastrów razem z ziołami, ponieważ ich efekt wzrasta, jeżeli chodzi o oczyszczenie organizmu i samoregenerację. Ale myślę, że jeszcze nieraz,
I właśnie to jest ciekawe, to jest, ja bym tylko chciał, żebyś rozwinął temat właśnie fotonów i dziurawca, bo ja sam zielarzem nie jestem, mam wiedzę szczątkową. Jak to, jak to jest, że dziurawiec jest właśnie tym takim słonecznym ziołem, że, że odradza się go picia w lato, a zachęca do picia w zimę? Jak to jest w ogóle skonstruowane z tą roślinką?
ponieważ no, mamy tą hipercynę, ona powoduje, że nasze ciało jest bardziej aktywne na słońce i tutaj w tym okresie zimowym, jeżeli suplementujemy, pijemy albo spożywamy dziurawca, to no, mamy, mamy mało słońca, więc takie natężenie słoneczne, jakie mamy teraz, wspomaga nam pracę naszego układu, układu, jakby to nazwać, no, możemy, możemy poczuć się lepiej. O, w ten sposób. Tak jak y, mamy witaminę D y, przy słońcu, teraz mamy troszkę niedobór, więc ratujemy się y, ziołami. Więc y, jeżeli chodzi o ten właśnie jakby aktywność naszego ciała y, przy zastosowaniu dziurawca na y, słońce. Y, Musiałbym i tak to osobiście przebadać. <laughs> I jeżeli chodzi o efekty takie mm, z fotonami, bo jednak no, to jest bardzo ciekawy temat, a nikt tego nie rozwija.
No i widzicie,
Czyli co, ten dziurawiec pozwala nam lepiej wykorzystywać te małe ilości słońca, które są teraz, tak?
No dokładnie.
A jak, no to ja mam olej z dziurawca, nie, waha, nie zawaham się go użyć.
Dokładnie tak.
Tylko jak?
<laughs>
Olej do smarowania, do czego może być olej?
Tak, jeżeli ktoś ma problemy z, ze skórą, nie wiem, ktoś, ktoś chyba tutaj z naszej grupy miał jakieś tam problemy, tylko nie pamiętam, co tam było. Pamiętacie, chłopaki?
Cukrzycowe.
Tak, tak, tutaj też Lukas opowiadał i tak dalej.
Mhm.
To w, można wykorzystywać właśnie na A Z, A Z P, na atopowe zapalenie skóry, yy, łuszczycę, yy, yy, na włosy, łupież tak samo. No i to akurat pomaga nam w budowaniu yy, odbudowy naszego ciała, czyli rzeczywiście te drobinki, jakbym to nazwał, światła, które znajdują się w tej roślinie, no z powrotem wracają do nas, do naszego ludzkiego organizmu i powodują odbudowę naszego ciała, czyli kolejny, to jakby teraz wywnioskowałem to, że kolejny punkt na to, że my potrzebujemy światła do tego, by człowiek regenerował się i żył.
Super.
Światło to życie. Rośliny rosną dzięki światłu, tak?
Mm.
No i my też.
Słuchajcie, powiem, powiem wam ja swojego, ze swoje, swojego doświadczenia. Kiedyś poznałem takiego o, osteopatę, i który miał przychodnię naturoterapeutyczną i tam kiedyś się zobaczyliśmy, spotkaliśmy, rozmawiamy i właśnie on mnie zainspirował tym dziurawcem w ogóle, bo właśnie odnośnie ilości tych fotonów, nie? Czyli <clears throat> jesień, zima, nie lato, no bo wiadomo, tak skóra może być za bardzo podrażniona, właśnie przez to, że zmieniają się zielenice, jak jemy dziurawiec i więcej fotonów jakby przepuszcza więcej światła, nasze gałki oczne przepuszczają więcej światła, bo tak naprawdę przez oczy dostaje nam się światło do organizmu. E, powoduje to, że mamy jasne myślenie, jaśniejsze myślenie, nie mamy takich, takich stanów, gdzie wolniej myślimy. Wiecie, jak to jest jesień, tam ludzie mówią ciśnienie i inne rzeczy, a to właśnie nie ma czegoś takiego. Ja w ogóle nawet z tego, co ja obserwuję, bo ja, wiecie, kiedyś piłem kawę, teraz nie piję tej kawy, ja uważam, że dziurawiec jest w ogóle fajną alternatywą, fajnym połączeniem, jeżeli ktoś tam się jeszcze klei przy okazji i, i używa, no to na pewno ma większego powera, ponieważ jest jasno, takie jaśniejsze myślenie i nie ma takich spadków, takich, że ty jesteś tam, nie wiem, zmęczony. Co prawda w tym okresie i tak jesteśmy, tam może nasza wyda, wy, wy, jakiś taki wydajność jest troszeczkę inna, aczkolwiek żebym tego nie powiedział, jeżeli ktoś praktykuje zdrowy, głęboki sen, no to też ma normalnie, normalnie śpi, może trochę dłużej niż na przykład w lato, kiedy to słońce wcześniej wstaje, ale właśnie w tym okresie to jest, to jest ciekawostka, że Co można zaobserwować, daje bardzo dużo spokoju wbrew pozorom. Czyli ta ilość fotonów, czyli wprowadzanie możliwości tego, żeby nasz organizm wykorzystywał to, to, to światło i wspomaganie się właśnie takim dziurawcem powoduje, że bardzo fajnie się regeneruje układ nerwowy. To też jest w ogóle ciekawostka, można to sobie wygooglować, że właśnie dziurawiec też wpływa bardzo fajnie na regenerację i właśnie na utrzymanie w odpowiednim stanie układu nerwowego. A jak wiemy, jesteśmy też w takich czasach, kiedy, no wiecie, dzisiaj mamy taki czas, nie? Były trzy dni tam różne, nie? Ludzie oczywiście stają na rzęsach, ja to często obserwuję, ja nagrywam o tym zresztą i mówię, że ludzie stają na rzęsach, nie wiadomo za czym, przecież tak naprawdę to ty możesz wykreować sobie, żebyś całe te trzysta sześćdziesiąt pięć dni, czy nawet codziennie po prostu czuł się dobrze i, i nie musiał wpadać w ten, ten pęd, który jest gdzieś tam po części pędem, no bo pytanie, ile też zjesz, ile, ile przetrawisz. Oczywiście sam sposób przebywania i to, że ja patrzę zawsze na dobre aspekty tego, co nas spotyka, czyli jeżeli jest taka możliwość i są takie miejsca, jak ktoś powiedział, że teraz jest, ludzie mają wolne i mogą się spotkać, posiedzieć, to, to już jest fajne. W tym jest ta fajność, że posiedzieć z bliskimi, ze znajomymi, z kimkolwiek, pogadać, spotkać się. Tak jak my się spotykamy, pijemy tą przysłowiową kawę, czy tam herbatę, czy dziurawiec, <laughs> dzisiaj wleciał. To znaczy tak dziurawiec wleciał tak po prostu, nie? To jest, to jest też fajne, że my te tematy przeplatamy, które gdzieś tam się wiążą. A tak jak Damian sam powiedziałeś, no, rośliny zbierają i zobacz, w największym nasileniu pewne rośliny, jakie mają, jaką są, jakie są drogocenne, które kwitną w tym okresie, kiedy jest naprawdę największe słońce, największe natężenie słoneczne, jak one zbierają tak naprawdę to. I nawet jak oglądaliśmy sobie taki filmik, jak to światło później jest przetwarzane i z tego, jakie mamy dobro cenne rzeczy, które wpływają czy na skórę, czy na samopoczucie, po prostu to sprawdziłem na sobie. Słyszałem, bo ja mam tak, że ja raczej nie czytam nie wiadomo jakich publikacji, tylko spotkasz kogoś na swojej drodze, coś ci powie i po prostu sprawdzam i patrzę, okej, to jest dla mnie, spoko, dobre, fajnie, wychodzi na, fajnie się czuję. Więc yy, myślę, że też kogoś zainspirujemy tym nagraniem, żeby sobie po prostu spróbował, a wbrew pozorom smakuje jak herbata po prostu, jak ktoś tam nie jest jakimś smakoszem herbat, to, to tak naprawdę to jakby, nie wiem, dla mnie to jest smak normalny jakiejś tam herbaty takiej lekkiej po prostu, nie?
No ja tylko dodam taki swój komentarz, że jak to pięknie wszystko się łączy w dobie dzisiejszych czasów. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, erę technologiczną, gdzie właśnie wpadły nam tutaj w rączki te plastry, które de facto działają na bazie fotonów, które de facto udowadniają, że my również jesteśmy istotami złożonymi, złożonymi z tych fotonów, ale jednocześnie wciąż zostaje wiedza praojców, pradziadów w postaci chociażby tego dziurawca, gdzie możemy to w dobie dzisiejszych czasów pięknie łączyć. No nie? To jest też, też takie fascynujące, że możemy sobie tak przeplatać dosłownie tą, to, że mamy możliwość yy, rozwijania się technologicznego na bazie światła, ale jednocześnie wciąż pozostaje ta matka natura, która jest dla nas dosłownie no, matką w tym wszystkim. Nie?
I dużo na temat dziurawca e, mówił ten świętej pamięci, pamięci Adolf Kudliński. Też oglądałem kiedyś filmy bardzo ciekawe na temat tego zioła. A sama fototerapia to też już jest chyba kupę lat znana, nie?
Fototerapia?
Fototerapia, tak.
No, Egipcjanie, tam Persowie, tam wiesz, te klimaty.
No, więc to jest niesamowite, jak te stare rzeczy łączą się z nowymi.
<laughs> Znaczy, wiecie, to jest ciekawe w ogóle, jak się łączą te, te elementy, jak roślinność, jak ta fotosynteza, jak to światło, jak, jak od wieków, od wieków tak naprawdę, od tysięcy lat, kult słońca i, i różne miejsca usytuowane tak, żeby to słońce było dobrze widać i, i, i specjalne miejsca pobudowane, żeby właśnie czcić te słońce i, i gdzieś tam ku temu słońcu, więc to jest w ogóle taki pewnie zbieg okoliczności, no ale bez tego, bez tego światła tak naprawdę niczego by tutaj nie było, nie?
No, ja tutaj się śmieję ze Sandrą, nazywam siebie czasem darszczurkiem, ale to ze względu na to, że uświadomiłem <laughs> sobie, że to nie tylko gady potrzebują wygrzewać się na słońcu, tylko my ludzie również jak najbardziej tego potrzebujemy, no nie? Patrz, człowiek patrzy na siebie typowo jak na ssaka ciepły, tego ciepłokrwistego, a jak się okazuje, to rzeczywiście to słońce jest nam równie potrzebne do życia jak roślinom i innym zwierzętom, no nie? To jest to, to, takie, takie, no takie przestawienie myślenia na temat swojego po prostu awatara, jak on funkcjonuje w tej rzeczywistości. No?
No i teraz, kiedy nie ma tego słońca, to mamy ziółka, tak?
No ja wam,
I plasterki.
Tak.
no, a ja wam powiem taką rzecz, że ja trochę tak czytałem kiedyś na temat ziół, ale to były takie szczątkowe rzeczy. Nie przywiązywałem w ogóle wagi, jak teraz się zastanowię, no to dopiero teraz zacząłem słuchać uważniej. Nie tak wszystko tak na łupu cupu, tylko tak uważniej. I teraz właśnie wchodząc w ten temat, jak dziś rozmawialiśmy odnośnie dziurawca, to ja mam jeszcze pytania do Dantego, jakie są jeszcze zioła, które podwyższają nasze światło, naszą energię.
To powiem ci tak, Sławek, że y, wiadomo, dużo, dużo, du, du, dużo wiedzy można samemu też zdobyć, y, szukając y, w, dzisiaj w internetach, bo po to jednak mamy też ten system stworzony y, sztucznej inteligencji, by nam y, jako, y, no po prostu by nam wspomagał w to, co chcemy znaleźć.
Mhm. Mhm.
Y, Nie chcę się tutaj rozwijać, co i jak, ale tak dla przykładu mogę ci powiedzieć, że mm, Szukałem i, i są takie rośliny jak mirt, świetlik, czeremcha, nagietek lekarski i nagle się okazuje, że y, powiedzmy nagietek u ciebie w ogródku rośnie i to jest roślina y, lecznicza i to jest roślina światła.
O.
Y, jeszcze tak samo wawrzyniec y, albo nagietek górski, więc jakby te cztery rośliny, czyli mirt, świetlik, czeremcha i nagietek, no to są te rośliny właśnie y, światła y, podobne do dziurawca.
I zobacz, jak
Świetlik, świetlik mi się kojarzy, że naprawia wzrok, czy pomaga w naprawie wzroku, tak?
Y, tego, do tego jeszcze nie doszedłem, e, więc y, mamy tutaj, panowie, pole do popisu, by y, w tym sezonie po, poświetlić <laughs> i posprawdzać po prostu niektóre ziółka, bo ja jestem tak y, zafascynowany tym y, właśnie łączeniem, nie dzieleniem, tylko łączeniem jednej technologii z jakby biotechnologii z technologią matki natury. Bo, bo jednak w chwili obecnej dochodzimy do tego punktu, gdzie my jako ludzie, jako, jako człowiek bie, spajamy to wszystko w jedno. I teraz w jaki sposób my to spoimy? Czy my to spoimy w sposób taki, gdzie mm, pomagamy, albo gdzie jednak w sposób destrukcyjny? No powiedzmy sobie wprost, przez ostatnie lata y, wszystko poszło, jak to się mówi, te suplementy y, dzieliliśmy, oddzielaliśmy od rośliny pojedyncze składniki i y, na to opierali, jak to się mówi, Big Pharma y, tymi y, biznes. Czyli dawali ci mały element rośliny, która ro, rośnie u ciebie w ogródku. <laughs> Ale ludzie o tym nie wiedzieli, no to co? No to kupowali, ale teraz właśnie no, jesteśmy po to, by szerzyć tą wiedzę yy, i dzielić się nią za darmo, bo nagle okazuje się, że e, e, tak jak no, wychodzisz sobie y, z, z kobietą y, na łąkę, a tu masz y, tego dziurawca. O, mówisz, no dobra, zerwę sobie, będę miał herbatkę na zimę. <laughs> I przyjeżdżasz do domu, o, w ogródku mi rośnie ten nagietek. Zerwę sobie też i, i też sobie coś z tego zrobię. No i nagle wchodzimy w taki etap, gdzie wcześniej nawet nie wykorzystywaliśmy tego, co było obok nas.
No bo to też jest, co powiedziałeś, Dante, powiedziałeś teraz w tym, po tym kontekście, że Dochodzimy do takiego etapu też, jesteśmy w takich czasach, kiedy właśnie ma, mamy odzyskać tą jedność, to połączenie, tą łączność, to nie na, na tej zasadzie, że mamy coś dzielić znowu na dwa, to lepsze, to stare, to niedobre, to niedobre, tamto lepsze, tamto... Ja uważam, że każdy powinien wszystko sprawdzić i, i szukać gdzieś tam tego wspólnego mianownika, kiedy można się spierać tym, to można się spierać z tym albo używać tego. I to jest właśnie to, że to jest wtedy uszanowanie tak naprawdę wiedzy, która gdzieś tam jest poszatkowana, podzielona, posegregowana na jakieś nazewnictwa, wiesz, idziesz, idziesz tak jak zaczęliśmy ostatnio, gadaliśmy sobie o, o szkolnictwie, tu masz posegregowane, tutaj masz tamto, ty już w ogóle nie wiesz, o co chodzi, bo w ogóle to wszystko jest oddzielne, to tak jak ty byś nagle był, wiesz, ty jesteś niby istotą, ale nie, tutaj w ogóle to, to w ogóle odpowiada za to i to już ktoś napisał, to tak musi być, a w guzik prawda, może tak nie być. I odkrywamy to tak naprawdę, że wszystko jest połączone i wiedzę możesz pozyskiwać tak naprawdę z odczucia i z tego, co do ciebie spływa, a nie wcale z tego, co tam przeczytasz w tych księgach. No, bo, bo, bo ksiąg akurat nie brakuje i to grubych, tych czarnych jeszcze tu w ogóle nie brakuje. <laughs> Jak sam koloryt, kolor, kolor bardzo sympatyczny taki. Co tam, co tam, poczytaj, poczytaj mi coś, mamo, to masz taką czarną, grubą księgę, będziemy ją czytać, tak. <laughs> No, a mógłbyś sobie poczytać coś na przykład, co ma białą okładkę, jasną okładkę, albo byś mógł po prostu poczytać to, co jest w twoim polu, bo byś to na przykład zauważył. Poczytał, obserwując naturę, byś się dowiedział więcej o sobie, na przykład przyglądając jej się, jakie, jakie procesy w niej zachodzą, mając czas i przestrzeń na to. I wtedy nagle możesz do, dostrzegać, że wszystko jest naprawdę bardzo proste, a nie jest aż tak skomplikowane. No ale to też tego, tego trzeba doświadczać i to teraz też fajnie się okazuje, że zamiast marnotrawić energię na, na ciągłe poszukiwania i kopanie gdzieś tam i, i podtrzymywania tez, które ktoś tam kiedyś powiedział, no możesz nie marnować tej energii i uszanować, okej, to była jego teza, a ty możesz mieć swoją prawdę, to twoja prawda też może, może cały czas ewaluować i się zmieniać w trakcie tego istnienia. Właśnie na tym polega część doświadczenia tego życia, nie na uwieszeniu się tylko na jednej teorii, nie?
Dokładnie tak. Dlatego te czasy są tak niesamowite, że mamy możliwość odkrywania tego wszystkiego na wielu różnych płaszczyznach. No, panowie.
Słuchajcie,
Dominik?
no cóż, no parę minut porozmawialiśmy, jak zawsze.
Tak. Ja bym dodał tylko od siebie y, dla ludzi, którzy to widzą i oglądają z nami tutaj, że zachęcam was do kontaktu z nami, gdzie będziecie mogli się dowiedzieć wszelakich informacji na temat dziurawca, ale i nie tylko, bo jak sami widzicie, nasza społeczność właśnie tutaj w ten sposób sobie to wszystko robimy, że sobie tak siadamy luźno do herbatki, do kawki i rozmawiamy sobie jak człowiek z człowiekiem, czego w dzisiejszych czasach naprawdę, tak, czego w dzisiejszych czasach najzwyczajniej w świecie brakuje takiej luźnej rozmowy.
Do dziurawca.
Więc co? Dziękujemy wam ślicznie za uwagę. Czy ktoś z panów jeszcze chce coś dodać?
Lajk, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.
No, Sylwester, dobrze, że jesteś z nami, bo <laughs> gdyby nie ty.
To dobrze, dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Widzimy się na dniach i zachęcam do kontaktu z nami, jak ktoś chce mieć więcej tego światła.
Na
Super, dzięki wielkie.
Dzięki wielkie.
Hej.
Hej, hej.
No, na razie, trzymajcie się, heja.
razie.